Już wracamy z filmu Stitch. No i właśnie. Um, Blue Freddy, um, daj im swoją opinię.
Milion na dziesięć.
No, u mnie też! Oh, yo, yo, yo! Sensacja i przygoda była. Stitch. Myślałem, że to był taki zły film. A okazało się, że wypasiony. Zapis. I jeszcze... Jak... I, i co? Jak, Ramiro, oceniasz ten film?
Hmm. Taka moc, mocna siódemeczka, bo myślałem, że jakiś mm, że taki słaby, ale na, ale na końcu fajnie było.
No ta śnieżka też była słaba.
Fajnie.
Ta śnieżka była słaba, ta śnieżka była słaba.
Fajne jest.
No tak, ale teraz nie mówimy o Śnieżce, tylko no, o Stitchu. I co? Jak oceniasz S T, Estera ten film?
Dziewięć.
E, dziewięć, a spało.
No spałem połowę, spałam, ale dziewięć. Dobra, nagrywamy całą drogę.
I popcorn był smaczny, wszystko było smaczne, daje nawet mm, hmm, trylion na dziesięć.
Ja, ja spałam, ale słuchałam. Jak mama.
I co?
Nie kończymy tego filma. Nie kończymy. Będzie całą, no, całą drogę będziemy nagrywać.
Filmu mówi się, Freddy. No i teraz wracamy. Jesteśmy teraz w Mościcach na Krakowskiej.
A teraz w Tarnowie.
No wiecie, gdzie to jest? W Tarnowie.
A teraz jesteśmy w Tarnowie. Ten tunel to przenosi do Tarnowa.
A, ja nie spałam.
<laughs> No tak.
Ja nie spałam, ja leżałam.
No wiesz, gdzie. Trochę żartuję. Ale tutaj jest B P.
Grzegorz. Grzegorz.
Tam jest jakaś reklama w Gemini Bark.
Wiesz kiedy próba?
Będzie jeszcze dzisiaj bawić.
Wiesz kiedy?
No to tutaj, bo na siódmą, nie?
Jasiek, mamy, mamy, mamy problem.
Teraz jaki?
Która jest godzina?
Jest godzina jedenasta trzydzieści pięć.
Piąta?
No ten, my tam ten, mieliśmy też popcorn taki z, ten, popcorn taki z M M M-sami i z Skittlesami. Skittlesy sobie tam dosypaliśmy, a M M M's już tam były.
No. Mmm, było smacznie.
Ej, ale to było dobre.
No i wiecie co?
Z gumami? Z czekoladą to...
Będziemy się żegnać z widzami?
Nie, do końca drogi.
Dobra, koniec drogi.
A jak będziemy w szkole, no to zakończ ten film.
Dobra.
Obok szkoły.
A zgadnijcie, gdzie ja chodzę? Do... Y...
Do dupy.
<laughs> Ej, Jaś, Jasiek, Ramiro! Y... Nie przerywaj mi zdania. Pro... Dobra. Ej. Widzowie, y... zgadnijcie, do jakiej szkoły chodzę? Y... Jaś, Ramiro! Czy ja tobie przerywam? To czemu mało... To, czy, czemu, czemu, to czemu mi przerywasz? Dobra. Przepraszam, to by nagrał się głos mojej... Czy... Nie przerywaj mi zdania. Nie, nie, nie dałeś powiedzieć. Ramiro, em, widzowie i em, te, właśnie zga... Gdzie ja chodzę? A. Specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Tarnowie. Jasiek jest teraz odpowiedzieć. Dobra, ym, widzowie wiedzą, że w Tarnowie. Yy, dwa. Szkoła podstawowa numer jedenaście. C. Szkoła podstawowa numer trzy. Napiszcie odpowiedzi w komentarzach. A ja powiem, jaka jest odpowiedź. Teraz da mi Ramiro. Dawaj. Siema.
Co tam? Niechcący zakończyłem.
Dobra. Ym, Jasiek, podaj mi ten telefon. Ym, przepraszam, przerwało nam się trochę. Teraz jesteśmy na Płaskiego. Teraz będziemy, zaraz będziemy skręcać w prawo. A jeżeli nie wiecie, gdzie ja chodzę do szkoły, to zaraz zobaczycie podpowiedź. Jak będziemy już na miejscu. Bo mamy szkolny autobus.
Do Maćka jedziemy? Ej, jedziemy do Maćka?
No, niestety nie. No teraz jesteśmy na Szujskiego. Koło Centermedu. Yy, na, pod światłami.
Grimace bym się napił. Znaczy na, napiłbym się. Grimace Shake'a bym się napił. Napiłbym się
Ale tam nie ma Grimace Shake'ów w Blue Freddy.
w McDonaldzie są.
Będziemy mieli na szóstej godzinie dopiero, na szóstej. Mamy piątą.
Ja nie mam próby.
Na piątej mamy z panem Jackiem, a na szóstej z panem
No i co?
No lubisz nas. No do góry.
Je... Teraz jedziemy przez tą szkołę.
Karma. Karma.
Przez zieloną szkołę.
Ja siadam nielegalnie.
Proszę mu powiedzieć.
Ja nielegalnie siadam.
Nie pokażę języka, bo ci krowa nasika.
<laughs> Tobie też. Ej, ej, ja się siadam nielegalnie.
Jesteśmy teraz na Szkotniku, jakby co. Z Powolskiego dziewięćdziesiąt jeden B.
Nie, no bo tu zaraz będzie wojna, tu zaraz wojna wybuchnie.
Uwaga, teraz skręcamy na rondo. Teraz jedziemy na Słowackiego. Tutaj wcześniej jechaliśmy na Kasprowicza.
Krzysztof, daj mi spokój. Krzysztof, dasz mi spokój.
Teraz jedziemy ulicą Słowackiego.
Na ten moment obecny.
Teraz skręcamy na... Która to ulica? Na Parkową.
No ja już nie wiem.
No i jeżeli chcieliście by zwiedzać Tarnów, no to no to przyjdźcie na Wołową. Na Wołową, na Wołową dwadzieścia pięć.
No i też no i też otworzyć.
I
Mogę to nagrać, pokazać
Siema,
i,
Skibidi.
i napiszcie mi komentarz.
No, może być na zakończenie szkolnego.
<laughs>
Wow.
Mm, Co? Co, Ramiro? Jesteśmy na Parkowej szesnaście.
Się boi.
Się nie boję.
Spokój. Nie. Spokój, Jasiek mówi do stary.
Um.
Esperoda Riora.
O,
Esperora, Esterora.
Już teraz skręcamy na Roman... Romanowicza.
To może być na czwartej, na piątej. Czwarta, piątej lekcji. Na czwartej, na piątej lekcji.
Na Romanowicza siedemnaście. Teraz skręcimy na Piaskiego, bo nasza szkoła znajduje się na Lipuczego.
Na zakończenie roku szkolnego.
Jaś...
Zakończenie roku szkolnego jeszcze na tę przyszłą niedzielę.
Ramiro! Koniec tych wygłupów. To już nie jest śmieszne.
On chce mnie zabić. Chciał mnie zabić.
Jesteśmy na Piaskowej, Alei Piaskowej. Teraz kręcimy do szkoły na Lipuczego.
No, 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 ona sama zaczyna, popamiętaj.
O, tutaj skręcamy na Norberta Lipuczego. Szkolnym autobusem.
Przedostatni dzień przed zakończeniem roku szkolnego.
Zakończ ten film, zakończ, zakończ, zakończ.
Już dojeżdżamy do szkoły. Ojeju, widzowie chcą zobaczyć, jaka, jak wygląda nasza szkoła.
No, Mariusz!
Już a dzisiaj masz na imię.
Już co?
Ty, Rysiek?
I zgadnijcie, jak ma Blue Freddy na imię.
Kosmita! Koniec filmu, zakończ.
A nie Maria!
Dobra. To jest moj, na, moja szkoła. I papa, widzowie.